Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do pięciu lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące siódmego z dobrym skutkiem rywalizuje w rozgrywkach drugiej wojewódzkiej Ligi Młodzików. Nasi dwunastolatkowie, grając w roli Beniaminka, plasują się na drugim miejscu w tabeli, ustępując tylko niepokonanemu tej jesieni Zagłębiu. Właśnie z rówieśnikami z Sosnowca mierzyli się podopieczni trenera Piotra Bryka w minioną niedzielę. Oba zespoły mecze rozpoczęły z dużym respektem względem siebie, dlatego na naprawdę dobre okazje pod którąś z bramek trzeba było poczekać aż do dziesiątej minuty. Wtedy po dobrym podaniu z głębi pola za plecy obrońców gości w piłkę nie trafił jednak czysto Brian Malecki. Później zaczęła się jednak zarysowywać coraz wyraźniejsza przewaga gości z Sosnowca. To dwunasta minuta w sytuacji sam na same z bramkarzem stadionu był Igor Gaszewski, ale dobrze ze swojej bramki wychodził Kacper Wieczorkiewicz. Kilka chwil później bramkarz gospodarzy spokojnie złapał piłkę po uderzeniu z dystansu Kacpra Mironowicza. W siedemnastej minucie sosnowiczanie dość długo utrzymywali się z piłką w okolicach pola karnego stadionu. W końcu mocno uderzył Dominik Blecharczyk, ale Wieczorkiewicz znowu był na posterunku. W dwudziestej pierwszej minucie lewą stroną przedarł się Dorian Świętek. Wieczorkiewicz obronił jego uderzenie. Dobrym refleksem wykazał się też przy poprawce Igora Gaszewskiego. Tuż przed przerwą goście mieli jeszcze jedną dobrą okazję na objęcie prowadzenia. Jakub Musiał znalazł się w niezłej sytuacji, ale Wieczorkiewicz sparował jego strzał na rzut rożny. Po zmianie stron z rzutu wolnego przestrzelił Kacper Mironowicz, ale to sosnowiczanie znowu byli zespołem częściej przedostającym się pod bramkę przeciwnika, tak jak choćby w trzydziestej czwartej minucie. Wtedy Igor Gaszewski został jednak powstrzymany przez wyręczającego Wieczorkiewicza Oliwiera Kobińskiego. I jeszcze jedna próba drużyny w czerwonych strojach, tym razem Mironowicz z dystansu nie trafił w światło bramki. W trzydziestej szóstej minucie Zieloni założyli skuteczny pressing na piłkarzach przeciwnika. Piłkę przejął Miłosz Swatowski, który po chwili cieszył się z gola dającego prowadzenie drużynie Stadionu Śląskiego. Ale drużyna trenera Bryka z jednobramkowej przewagi cieszyła się raptem dwie minuty. Po rzucie wolnym w polu karnym stadionu zapanował spory chaos, w którym lepiej odnaleźli się piłkarze z Sosnowca. Dorian Świątek nie dał sobie zabrać piłki. Później prawą nogą wpakował ją do siatki Wieczorkiewicza. Zagłębie chciało pójść za ciosem i szybko poszukać gola numer dwa. To czterdziesta minuta. W dobrej sytuacji znalazł się Sebastian Jurkiewicz, ale nie udało mu się trafić pod poprzeczkę bramki stadionu. Przez kolejne dziesięć minut gra toczyła się głównie w środkowej strefie boiska, a jedni i drudzy długo nie potrafili zagrozić bramce swojego rywala. Tak było do pięćdziesiątej trzeciej minuty. Wtedy w okolicach pola karnego stadionu piłkę dostał Dorian Świątek.
I drugi raz tego dnia pokonał golkipera Zielonych. Minutę później kropkę nad i w tym meczu mógł postawić Karol Kraszewski. Tym razem jednak Wieczorkiewicz dobrze interweniował nogą, zażegnując niebezpieczeństwo. W pięćdziesiątej szóstej minucie bramkarz chorzowian dobrze poradził sobie również z próbą Kacpra Mironowicza. W doliczonym czasie gry okazję do wyrównania mieli gospodarze. Po rzucie wolnym Kacpra Ćwielonga do piłki nie sięgnął jednak Oliwier Kobiński. Chwilę później arbiter zagwizdał po raz ostatni. Stadion Śląski Chorzów przegrał z Zagłębiem Sosnowiec jeden do dwóch.
To był pewnie taki wartościowy mecz w tej lidze, bo skoro gra się druga drużyna z pierwszą, to, no to ten poziom można go oczekiwać, że będzie niezły, zacięty i taki chyba był.
Tak, chłopcy na ławce też mieli podobne zdanie. Odczuli to, że nie do końca co tydzień mają mecze na takiej intensywności, na takim tempie z przeciwnikiem, który podejmuje decyzje dużo szybciej, także fajna, fajne spotkanie pod względem takim no, doświadczenia, ale oni grali już z takimi zespołami, to nie jest dla nich nowość. Fajnie było, jakby tych spotkań było więcej i miejmy nadzieję, że na pewno tak będzie, że ta liga w przyszłym roku będzie bardziej wyrównana, spadną trzy najsłabsze drużyny, na pewno zostanie wzmocniona drużynami z trzeciej ligi i tych meczów na tym poziomie będzie więcej. Przed przerwą zostaliśmy zdominowani, nie mieliśmy do końca, nie umieliśmy znaleźć argumentów w defensywie, w ofensywie. Byliśmy bardzo zepchnięci do tyłu, mimo że założenie było takie, żeby grać wysokim pressingiem, to on nam w ogóle nie wychodził. No, ale na co warto zwrócić uwagę, że gdzieś tam po przerwie się to bardzo wyrównało i paradoksalnie do przerwy utrzymaliśmy, mimo że graliśmy słabo, naprawdę słabo, do przerwy wytrzymaliśmy zero zero, w drugiej zrobiło się zacięte spotkanie, może z wyłączeniem ostatnich pięciu minut, gdzie już zabrakło nam tlenu. Zagraliśmy zacięte spotkanie i tą drugą połowę przegrywamy dwa jeden. W przerwie tutaj z trenerem Tomkiem ustaliliśmy, że, że trochę to poprzestawiamy i niemal natychmiastowy efekt w postaci bramki. Rozmawialiśmy też, że szkoda, że, że nie udało się tego dłużej utrzymać. Im, im dłużej byśmy utrzymywali ten rezultat jeden zero, tym Zagłębie by się bardziej niecierpliwiło i my byśmy mieli więcej okazji. Niestety po jednym ze stałych fragmentów gry goście wyrównali. Mecz zrobił od nowa. Znowu goście strzeli na dwa jeden, my musieliśmy gonić. No nie udało się. Zagłębie było lepsze, trzeba to przyznać. Ciężar z nich spadł, gdzieś tam na pewno w domach mieli kilka jakby jeszcze łód nadziei na to, że, że z tej ligi uda się awansować. Dzisiaj chyba ten czar prysł definitywnie i następne mecze traktujemy jako, jako przygotowanie, jako solidne przygotowanie do tego, żeby w przyszłym roku może coś więcej zwojować. I taki jest plan, takie mamy założenie.